Minuta ciszy, mniej więcej, dla Monstera Khaos została spełniona. Zapraszam do odcinka, gdzie przetestujemy jego zamiennika. Siemano ekipo, witam was serdecznie. Był Monster Monarch. Przyszła pora na jego brata. MonsterKhaotic. O tym monsterze naprawdę można wiele powiedzieć. O wszystkim oczywiście postaram się opowiedzieć dzisiaj. Zacznijmy może najpierw od tego, czym jest MonsterKhaotic. Moi drodzy, jakby na to nie patrzeć, kiedyś był dostępny Monster Khaos. Niestety nie dotrwał takich czasów, że my byśmy mogli się nim cieszyć. Niestety nie. Monster Khaos był swoją drogą ekskluzywem dla Ameryki i z tym mam pewną teorię, którą poruszę, kiedy będę testował tego energetyka, o której ta teoria jest powiązana. Wtedy poruszę temat właśnie tego energetyka, ale tutaj MonsterKhaotic. W dwa tysiące piątym roku powstał Monster Khaos, który łączył w sobie po prostu... Jak to piszę? Łącząc świetny smak z sokiem i funkcjonalność oraz charakter napoju energetyzującego, czyli po prostu to był pierwszy monster z sokiem. I niestety ja jego nie mogłem spróbować, bo niestety wtedy nie byłem takim energetycznym świrem, wtedy w ogóle nawet nie myślałem o tym, żeby pić energole. Energole wtedy dla mnie były, o, temat tabu. Co to kurde w ogóle jest? Pewnie jakaś trutka. No niby podobno mówią, że tak, ale no... Kto udowodni cokolwiek? Wszystko dzisiaj jest trucizną według mnie. No kurde, no to co nas nie zabije, to nas wzmocni. Mamy energole. <laughs> Ale dosyć tej polityki oczywiście. Jak mówiłem, MonsterKhaotic jest następcą Monstera Khaos. Wyszedł z Monsterem Monarchem, wtedy pod nazwą Monster Papillon. I obydwa te energole, obydwu tych energoli wspólna cecha to oczywiście smak. A jaki? Brzoskwini.
Ale przypomnijmy, w przypadku Monstera Monarch był to smak brzoskwiniowo-jabłkowy, a tu mamy smak brzoskwiniowo-pomarańczowy. Oczywiście z domieszką jabłka, ale to jest smak inspirowany tym właśnie Monsterem Khaos, którego mam nadzieję, że uda mi się dorwać. dziewięćdziesiąt cztery złote, jak teraz patrzyłem na stronce importowej. Ja pierdzielę, musiałbym cały miesiąc, cały miesięczny dochód na energole, na miesięczną pakę przeznaczyć dla jednego monstera. Może kiedyś jak znajdę pracę taką niedorywczą, ale stałą, będę mógł pomyśleć nad zwiększeniem budżetu, ale na razie mamy to, co mamy. I przechodząc do statystyk, mamy tutaj na całe szczęście sprostowanie, jak to przy okazji Monstera, wartości odżywczych w pół litra, czyli całej puszce. Ten konkretny Monster dostarczy nam sto siedemdziesiąt dwie kilokalorie, czterdzieści trzy gramy węglowodanów, w tym oczywiście trzydzieści dziewięć gram cukru. Jest jeszcze słodzony sukralozą, <laughs> jak żeby być nie mogło inaczej. I magiczna liczba sto sześćdziesiąt miligramów kofeiny. To, co może nam dostarczyć ten monster, a jakie tu mamy soki. Jak mówiłem wcześniej, na pierwszym miejscu nie ma soku z pomarańczy, bo to jest energol o smaku pomarańczy brzoskwini, a jednak na pierwszym miejscu jest jabłko. <laughs> Najtańszy surowiec, wiecie, <laughs> hahaha. I dalej mamy pomarańcze, brzoskwinie, mandarynkę, białe winogrono i ananas. Co nam to przypomina tak w przybliżeniu? No właśnie tego monstera, o którym mi chodziło. Jak mówiłem, będę o tym robił materiał, nie chcę spoilerować. Ale jeżeli będziecie wiedzieli, który to, o którym mi oczywiście chodzi, dajcie znać w komentarzu. Jak wam się uda, gratuluję. Ale, dobra, spróbujmy jego, ale najpierw doceńmy twórczość Riska. Bo to jest jedyna pucha, która została przez niego podpisana. O, proszę bardzo, mamy jego autograf. I w przypadku Monstera Monarcha, która też podobno jest malowana przez tego artystę, On tam się po prostu nie podpisał, więc nie mamy takich naprawdę dowodów, że Risk też pracował nad tamtą puchą, ale motyw motylów może nam coś mówi, że to może być powiązane. Ale pucha mi się naprawdę podoba, z tych dwóch na pewno wybrałbym to, jeżeli chodzi o estetykę, o wygląd puchy i zobaczmy, jak to smakuje. Tu mamy oczywiście dziesięć procent soku, ale to już poruszałem przy okazji testu Monstera Monarch. O, ho! Czuć mocno pomarańcze i to nie taką pomarańczę jak z tik-taków. O nie. To nie jest sama pomarańcza. Tu jednak mamy Monstera z serii Juiced, czyli seria Juiced, seria z sokiem. Seria z sokiem to jest seria z mieszankami soków. Tym się właśnie charakteryzuje seria Juiced. Więc tutaj na pierwszym planie czuć oczywiście pomarańcze, ale naprawdę słodką pomarańczę i to nie jest nawet powiązane z tik-takami, czy nawet z sokiem. Bo jest tutaj też czuć brzoskwinię. Jabłka tu na pewno nie wyczuję. Czuć tu też ananasa. Chociaż że jest na ostatnim miejscu. Białego winogrona wątpię, żebym wyczuł. Dajmy na to przy Monsterze Ultraviolet, czy nawet Tigerze New School Classic, ten, to winogrono trudno było wyczuć. No, ja tutaj nie czuję tych pozostałych, bo tu jest jeszcze bodajże mandarynka? Tak. Możliwe, że mandarynkę jest czuć. A jeżeli chodzi o kolor, pomarańcz i to nie taka jak w przypadku Monsterka Reserve. Tutaj mamy pomarańcz już nie przezroczystą, ale jak to się nazywa? Nie mglista. Kiedyś, kiedyś pewnie nauczę się tych wszystkich zwrotów. Mętna. Mętna pomarańcz. W sensie nie takim, że jakbyście lali sok aloesowy, ale po prostu o. Tak ja to <laughs> mogę opisać. Czyli po prostu sok pomarańczowy, ale z dodatkiem brzoskwini. No w sumie sok brzoskwiniowy też ma pomarańczowy kolor. Chociaż że bardziej to można też podsunąć pod barwę brzoskwini. Dobra. Ostatecznie to jest kolor pomarańczowy. A jak to smakuje?
Na pewno jest słodszy od Monstera Monarch. Nie o wiele, ale jednak to ci może troszeczkę przeszkadzać. Co pierwsze można wyczuć? Oczywiście pomarańcze. To jest bardzo dobry pomarańczowy energetyk. W ogóle nie smakuje jak tiktaki, jak to miało miejsce przy przypadku innych energoli pomarańczowych. Jest tu czuć również brzoskwinie, ananas, a nawet jabłko. Jest tutaj czuć taki trzeci plan jabłko, ale na drugim planie dominują właśnie brzoskwinia z ananasem. Ananas jest jednak takim dominującym też smakiem. Nieważne gdzie go postawicie, on będzie dominował. Ale nie w tym energetyku, broń Boże. I jak Monster Monarch był bardzo podobny do szampana Piccolo, wymieszanego z tymbarkiem, jabłko brzoskwinia, tak jest tymbark pomarańcza brzoskwinia, ale to nie te podloty, nie, nie, nie. Tu jest jednak czuć bardziej, że to jest pomarańczowy, taki intensywnie, soczyście pomarańczowy energetyk. A brzoskwinia i ananas są takimi domieszkami. Oczywiście jabłko tam z tyłu, to wiadomo, pierwsze miejsce coś tam musi dorzucić od siebie. dziesięć procent soku, to już mówiłem. I gdyby nie ta słodycz, to byłby perfekcyjny energetyk. Jakbym go miał zrankingować z innymi pomarańczowymi energetykami, bo w sumie zobaczcie, to jest MonsterKhaotic. Monster Chaos był utożsamiany z energetykami pomarańczowymi. Bodajże miał trzydzieści procent soku. Więc nie mogę postawić Monstera Khaotic nigdzie indziej, w innej grupie, aniżeli z energetykami pomarańczowymi. Tak więc to jest bez wątpienia najlepszy pomarańczowy energetyk, jaki piłem do tej pory. Jednak dodatek tych innych owoców też zrobił swoje. Nie jest taki przesadnie pomarańczowy. Jak mówiłem, za słodki troszeczkę. Nie przeszkadza to mi, no bo <laughs> przypomnijmy sobie, Monster Orange Dream Cycle był jednak przesadnie słodki. Ale był dobry.
I tutaj solidne pierwsze miejsce. O! Tu jeszcze stevia jest! Nie zauważyłem tego, kurde. Poczekajcie, jeszcze coś takiego, co mógłby wychwycić jeszcze? Nie. Nie tym razem. Czyli jest słodzone sukralozą i stewią. Możliwe, że to... Mo- Możliwe, że to może być, kurde, jednak o wiele bardziej słodkie, aniżeli ja wam to mówię. Napiszcie po prostu też swoją opinię. To jest kanał też z waszymi opiniami. I cóż, to by było na tyle. Następny wlatuje, jak to można powiedzieć, energetyk mojej młodości. O smaku mojej młodości, tak więc jest na co czekać. Poznacie Sytara jakiś, jakąś część młodości? Kto to wie? <laughs> No i co? Widzimy się następnym razem. Bo następnym razem, jak mówiłem, będzie się działo, tak więc do następnego.